Cztery. Już.
Moi drodzy, to miejsce za mną to nie jest wcale miejsce zbrodni. To jest niesamowity performance, gdyż dzisiaj program Warszawa w Obiektywie znajduje się na premierze książki Tatiany Jachyry pod tytułem Teatr Wskrzeszonych. Jeżeli myślicie, że czytaliście już wszystko, jeżeli chodzicie po ulicach i nie boicie się swojego cienia, to znaczy, że nie czytaliście tej książki. Zapraszam Was na to fantastyczne wydarzenie. Zapraszam Was także do tego, abyście stali się wiernymi czytelnikami Tatiany Jachyry, a program Warszawa w Obiektywie zaprasza Was teraz na relację z premiery tej właśnie książki. Moi drodzy, to miejsce za mną to nie jest wcale miejsce zbrodni. To jest niesamowity performance przygotowany specjalnie na dzisiejsze wydarzenie, bo dzisiaj program Warszawa w Obiektywie znajduje się w kawiarni Antrakt, gdzie odbywa się premiera książki Tatiany Jachyry pod tytułem Teatr Wskrzeszonych. Zapraszam serdecznie.